Obszar naszych emocji to kolejny obszar, którym powinniśmy się zająć. Tak naprawdę emocje sprawiają, że odczuwamy piękno przyrody, potrafimy cieszyć się z różnych sukcesów, jak również odczuwamy smutek, jest nam źle. To wszystko tak naprawdę siedzi w naszej głowie i ma związek z tym, jak postrzegamy świat, jak sobie go tłumaczymy, jak mamy zaprogramowaną naszą podświadomość, kiedy które struny tak naprawdę bardziej dźwięczą w, w odniesieniu do, do tego, co, co daje nam świat. Jeżeli bardziej pozytywnie patrzymy na, na życie, no to podejrzewam, że tych emocji wtedy mamy pozytywnych o wiele więcej, bo bardziej dostrzegamy, bardziej się na nich skupiamy. Jak ktoś jest yy, nastawiony na to, że jednak nie do końca wszystko idzie dobrze, no to bardziej będzie dostrzegać te niezbyt fajne sytuacje i przez to te emocje pewnie będzie miał o wiele smutniejsze. Także dzisiaj króciutko taki wstęp do tego, że emocje w dużej mierze są jednym z ważniejszych elementów naszego życia, sprawiają, że tak, a nie inaczej go odczuwamy. No i warto nad tym obszarem również świadomie pracować. Pozdrawiam serdecznie, do zobaczenia jutro.